Teraz chciałem się podpytać trochę o taniec z gwiazdami. Mniej więcej e, równolegle rok temu, w tym momencie pani była kłębkiem nerwów, przygotowując się już powoli do finału, już osłuchując się z piosenką Margaret na okrągło. E, ogląda pani tę edycję i e, kto według pani w pani oczach zasługuje najbardziej na wygraną?
Jak sobie przypomnę, co się działo rok temu, ja wtedy padałam ze zmęczenia, bo rzeczywiście nawet nie wiem, kiedy ten rok minął. Ja cały czas jeszcze mam w głowie, w sercu, w sobie te emocje bardzo świeże. Oczywiście, że śledzę tę edycję Tańca z Gwiazdami, nawet zdarza mi się tam przyjechać czasem na próbę do nich, żeby pozdrowić, uściskać i powiedzieć, że mocno trzymam kciuki oczywiście za wszystkich, a najbardziej za Janka Klimenta i Joasię Mazur.
Mhm. Mhm.
To jest jasne, oczywiste i mam nadzieję, że wygrają.
Bo teraz to byłaby trzecia edycja Janka tak naprawdę, który by wygrał. Natalia, pani i teraz Joanna by była. Myśli pani, że się uda?
Jestem przekonana, że Jankowi się uda. Jest wspaniałym trenerem, jest wspaniałym tancerzem i cudownym człowiekiem. Jest też wspaniałym trenerem dla Joasi Mazur. Ona go bardzo chwali i słusznie.
Mhm.
Ona jest też cudowną tancerką, wyjątkową osobą i przepięknie tańczy. Udaje im się, stworzyli wspaniały duet. Gdyby Janek wygrał trzecią kryształową kulę z rzędu, no to byłby po prostu mistrzem.
Mhm.
I tak jest, ale byłby po prostu mistrzem nad mistrzami.
Mhm.